Oczywiście nie zapominając o, ka o kasie, bo to, to co powiedziałeś, jest ważne, trzeba, trzeba zarabiać, trzeba mieć tą wolność finansową, no bo bez tego tak naprawdę budzisz się rano i się zastanawiasz, czy pracujesz w firmie, czy fundacji.
Pieniądze muszą się pojawić i muszą być. Jakby nie omijajcie tego tematu. Jak ktoś mówi, że pieniądze są nieistotne, pieniądze są nieważne, to po prostu kłamie. Witamy serdecznie na kanale Wystarczająco Dobre. Tutaj Piotr i...
Wojciech, witam Was serdecznie.
I co teraz?
Co teraz?
Zauważyliście pewnie, że jesteśmy w nowym otoczeniu, nowy anturaż tutaj obok nas, jakiś zielono-niebieski, czy granatowy, czy karmazynowy, czy jakiś tam inny. Co możesz powiedzieć na ten temat? Bo zawsze ja cię gościłem u siebie, a teraz to jak mam to określić?
No właśnie, tym razem, tym, tym razem nie gościsz mnie, tylko gościmy się nawzajem. Czarne z białym i zielone z niebieskim.
Przedsiębiorca i etatowiec, wi- wiadomo. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze. No, coś mnie tam powolutku przekonujesz, ale myślę, że jeszcze długa droga przed nami, więc myślę, że te moje rozważania tu będą, będą długie i myślę, że jeszcze parę odcinków musimy nagrać, żeby przekonać mnie i naszych widzów serdecznych do tego, żebyśmy no, spróbowali coś wymyślić. Ale, ale myślę, że to ten entourage, jak tu powiedziałeś, entourage, no nie wynika z niczego, bo myślę, że niedługo wszyscy nasi widzowie dowiedzą się, dlaczego tu jesteśmy i z jakiego powodu nie odwiedzam ciebie już w twoim jakże przepięknym biurze, tylko w tym takim tajemniczym, ciemnym miejscu.
Anturaż.
I myślę, że to będzie, będzie, będzie ciekawe.
No myślę, że nie jest takie...
Myślę, że, że już w niedługim czasie dowiecie się, nagramy kilka odcinków na ten temat. No ale myślę, że co, zawisimy ten temat na chwilę, bo, bo musimy...
Znaczy, popier- tak, tak, ale to ja muszę dopowiedzieć jeszcze, bo nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie dopowiedział.
Przerwał mi, przepraszam.
No, no bo ile można?
Nie byłby sobą, gdybyś mi nie przerwał.
Mówisz, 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 mówisz ciągle i, i...
No ile można słuchać? Mhm. Nasi widzowie muszą sobie...
Miło nam bardzo, że jesteście dalej i jeszcze nie wyłączyliście.
Mus...
To już jest naprawdę duży sukces dla nas. E, bardzo się cieszymy, że jesteście, że słuchacie. Nawet niektórzy z was komentują, do czego zachęcamy. Czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie, łapki w górę, w dół. Każda forma aktywności jest y, przez nas mile widziana. Zachęcamy do y, tego, żebyście komentowali, żebyście rozmawiali w ten chociażby dziwny sposób pod y, naszym głównym filmikiem na YouTubie. A to, że dzisiaj jesteśmy tutaj, to co już Wojtek powiedział, y, no wymagało to trochę różnych dziwnych okoliczności przez nas y, stworzonych.
Mamy to, co mamy, jakby na miarę naszych czasów i naszych możliwości. Można powiedzieć, że to jest jakby część tajemniczego projektu, który za chwilę pewnie ujrzy światło dzienne. Do czego małymi kroczkami będziemy wam odkrywać tą tajemnicę.
A co będzie jeszcze lepsze, że ja ci przerwę, że to jesteśmy przekonani, że to, że to ta tajemnica bardzo mocno was wszystkich zainspiruje.
Oj, myślę, że tak, jeśli, znaczy nie jeśli, bo my przekujemy to, co mamy w głowach na rzeczywistość, która powolutku za chwilę będzie realizowana. Mm, będzie coś fajnego, naprawdę. Znaczy grubo będzie, będzie grubo. Ale żeby nie było tak, dzisiaj spotkaliśmy się, żeby porozmawiać ponownie, ponownie, na jaki temat, Wojciechu?
Tak. No myślę, że powinniśmy kontynuować tę naszą takie rozważania króciutkie, tak, na temat przedsiębiorczości, tego, czy warto, czy nie warto. I tak naprawdę ostatnio zaczęliśmy taki mały nasz wewnętrzny taki cykl, tak, rozważań dotyczących tego, jak zacząć przygodę z przedsiębiorczością i na co po prostu zwrócić uwagę, tak, no bo wiadomo, no trzeba to też jakoś sobie, każdy z was powinien sobie to, to przemyśleć i myślę, że dzisiaj taki temat, który chciałbym wywołać, to jest to, czy powinniśmy ten biznes nasz pierwszy zrobić z takiej czystej pasji, to taki odwieczny konflikt, tak? Pasja czy kasa, tak? Po prostu, no niektórzy uważają, że po prostu trzeba mieć pasję, trzeba mieć zajawkę i wtedy zawsze wszystko wyjdzie, a z drugiej strony niektórzy uważają po prostu, kasa się musi zgadzać i po prostu tu musi się kręcić licznik w banku, tak? Bo jeżeli się nie kręci, to w ogóle po co to robić, nie? To bez sensu w ogóle, tak? No i pytanie jest takie tak naprawdę, co myślisz na ten temat, czy da, da się to pogodzić, czy, czy nie da się tego pogodzić, czy... No ja wiem, że już masz tutaj różne odczucia, ale może yy, zbuforuj to sobie w taki sposób, żeby nasi drodzy słuchacze po prostu zrozumieli to, co chcesz im przekazać.
To będzie bardzo ciężkie, więc serdecznie przepraszam już z góry. W każdym razie z jednej strony, znaczy bardzo dziękuję, bo to jest rewelacyjne pytanie. Naprawdę rewelacyjne pytanie.
Bardzo fajnie. No.
Bardzo się cieszę, że wywołałeś ten temat do odpowiedzi. Jak czuję się tak zaskoczony, zwłaszcza że rozmawialiśmy przed nagraniem o tym, o czym będziemy nagrywać.
I teraz to zależy.
Ale, ale, ale to zależy, znowu, to zależy od tego, w jaki sposób do tego podejdziemy. Za każdym razem na samym początku ktoś, kto zakłada biznes, ma jakieś umiejętności, jak to mówią młodzi, skille, do tego, żeby je monetyzować. O, tak to ładnie nazwijmy. Czyli de facto, de facto czepać hajs, zarabiać pieniądze, wydawać i jakby pieniądze, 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 kasa, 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 kasa.
Czerpać hajs, no. To co tu monetyzować?
R S sześć.
Wszystko, ta R S sześć, McLareny, nie wiem, co tam, B M W
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
czy jakiekolwiek inne cuda, Lexusy, tudzież, nie wiem, Volkswageny, jeśli ktoś bardzo lubi. E, w każdym bądź razie tak, to kasa jakby przesłania i jakby im tej więcej kasy jest na samym początku i więcej ona się pojawia i ktoś mniej rozsądny, to, no to ona jakby determinuje wszystko. Ale z biegiem czasu i zależy od, znowu od wielkości firmy, od tego, co się chce osiągnąć, to czasami już przychodzi taka refleksja, że w pewnym momencie, bo oczywiście pewien byt musi być zapewniony. Jakby mamy piramidę taką małą, e, za chwilę ci dam spokojnie głos, <laughs> przepraszam. E, no to na początku jeśli...
Niech nasi drodzy widzowie ocenią.
Tak, no łapki w dół w tym momencie, tak, same.
<laughs> Właśnie, właśnie się zaczynają sypać.
No spoko. W każdym bądź razie, jeśli zapewnimy sobie pewien byt, jeśli mamy, chcemy mieć firmę jednoosobową albo chcemy ją rozwijać i mamy już pewną stabilność, no to w tym momencie zaczyna się taka faktycznie zabawa. No bo z czegoś żyć musimy. Jeśli to jest nasze jedyne źródło utrzymania, no to chcąc, nie chcąc o pieniądzach my- myśleć musimy. Mając już zapewniony ten, yy, ten tak, tak zwany byt podstawowy, no to tutaj zaczyna się zabawa taka, że faktycznie można podejść do sytuacji takiej, którą ja zalecam, daj wszystko, co masz najlepsze, a pieniądze przyjdą same. I to dotyczy na przykład fajnych projektów, które można realizować, można je realizować czysto z pasji, a pieniądze wrócą do Was w takiej czy innej formie albo niespodziewanej. One też mogą Was zaprowadzić w bardzo różne ścieżki i otworzyć wiele różnych dróg. Dzięki temu, że robicie to naprawdę tak czysto z pasją. E, to jest jakby takie, znaczy nie umiem Ci odpowiedzieć na to pytanie, czy kasa jest potrzebna, raczej kasa jest, kasa jest
Znaczy chodzi o motywację, tak? Tak naprawdę. Co, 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 co powinno być motywatorem do tego, żeby ten biznes po prostu prowadzić i, i, i żeby cię codziennie napędzał, żeby to szczęście znajdywać?
dla mnie, dla, dla mnie nie jest, nie jest, dla mnie nie pieniądze, dla mnie nie pieniądze.
Bo to trochę ze szczęściem związane.
Znaczy pieniądze muszą się pojawić i muszą być. I jakby nie omijajcie tego tematu. Jak ktoś mówi, że pieniądze są nieistotne, pieniądze są nieważne, to po prostu kłamie. No zwyczajnie kłamie, bo to jest nieprawda. Pieniądze dają wolność, pieniądze dają możliwości. Znaczy ta wolność jest taka, że daje możliwości, możemy robić projekty, jakie chcemy, możemy też robić jakieś rzeczy totalnie non-profit, więc ta wolność jest bardzo istotna, więc musimy je umieć zarabiać. Czyli musimy świadczyć usługi albo sprzedawać jakieś produkty, które, na których zarabiamy. Ale wszystko powyżej, jeśli sobie zdefiniujemy, to mnie, żeby mieć ich jeszcze więcej, nie motywuje. Żeby masz milion, to chcesz dziesięć. No jasne, potem chcesz sto, potem chcesz dwieście. No i co z tego? Znaczy jasne, że fajnie jest zarobić te sto i wydać osiemdziesiąt po to, żeby zarobić następne sto i te osiemdziesiąt wydając na przykład na jakieś szczytne rzeczy, czyli tak zwany C S R w marketingu, tak? Czyli marketing społecznie odpowiedzialny, czyli praca społecznie odpowiedzialna i tak dalej. Ale to jest bardzo zawiłe.
Samo posiadanie nie definiuje człowieka. I jakby samo posiadanie jeszcze większego kapitału też nie definiuje człowieka tym, kim jesteś i tym, czy jesteś przedsiębiorcą. Mając pracowników, musisz myśleć o tym, żeby utrzymać firmę, żeby firma była bezpieczna, żeby twoi pracownicy byli bezpieczni, bo odpowiadasz nie tylko za nich, ale też za ich rodziny. Czyli mając dziesięciu pracowników, każdy ma rodziny, średnio statystycznie po dwie osoby, to już odpowiadasz za dwadzieścia osób albo i więcej, jeśli mają jakieś potomstwo. Więc to jest jakaś, jakaś inna misyjność, yy, ale to jest nadal ten poziom podstawowy. I wiem też, że z reguły wychodzi tak, że jeśli nie nastawiasz się na pieniądze w wielu różnych projektach, to te pieniądze po pierwsze przychodzą większe i szybciej niż ci się wydaje. A jeśli się nastawiasz stricte tylko i wyłącznie na pieniądze i liczysz, twoją motywacją główną jest to, robię ten projekt nie dla ludzi, nie dlatego, że on jest fajny, nie dlatego, że lubię to robić, tylko dlatego, że zarobię milion, dziesięć tysięcy, tysiąc, sto złotych, to albo się w tym męczysz, albo ci nie wychodzi, albo nie doprowadzasz go do końca. To jest jakby takie moje doświadczenie i rada, nie do końca nastawiajcie się na pieniądze.
No tak, myślę, że jeżeli chodzi o kasę, to, to też trzeba uważać na taki aspekt y, takiego trochę <clears throat> y, wstydu, jeżeli chodzi o, o to, co tworzysz. No bo jeżeli tworzysz wszystko dla kasy, to po prostu oszczędzasz na wszystkim, tniesz na wszystkim. I tak naprawdę pytanie jest, czy produkty, które tworzysz, usługi, które tworzysz, czy się za nich nie wstydzisz, tak? No bo jeżeli robisz to z pasji, to, to tobie nawet w, przez głowę nie przejdzie to, żeby to po prostu było badziewne, tak? No bo jest ci z tym źle, ty w ogóle utożsamiasz się z tą firmą, utożsamiasz się z tymi, z tymi rzeczami, które tworzysz, utożsamiasz się z ludźmi, którzy to tworzą, a jeżeli twoim motywatorem jest kasa, to tak naprawdę zrobisz to na odwal, tak? Po prostu po najniższej linii oporu ważę, żeby to wypchać, wypchać butem, dobra, niech się klient martwi, tak? Bo to jest i, i potem reklamacje, klienci są niezadowoleni, to i tak, i tak wraca, więc tak naprawdę to, co powiedziałeś, to nie ma jakichś tam podstaw długofalowych, bo ta kasa, mimo tego, że jest fajna i szybka, to tak naprawdę w perspektywie jakiejś stabilności, tak, czyli roku, dwa, pięciu, to, to jeżeli nie zmienisz swojego podejścia na to, żeby, żeby jednak odkrywać ten fun, nie, to, to wiesz, to w oczach masz, kurde, walczymy, kurde, robimy coś, co, coś fajnego. Oczywiście nie zapominając o, ka- o kasie, bo to, to, co powiedziałeś, jest ważne, trzeba, trzeba zarabiać, trzeba mieć tą wolność finansową, no bo bez tego tak naprawdę budzisz się rano i się zastanawiasz, czy pracujesz w firmie, czy fundacji, czy prowadzisz biznes, czy po prostu fundację, tak? No, no nie możesz być fundacją, jesteś przedsiębiorcą i przedsiębiorczość wiąże się z tym, że trzeba zarabiać, trzeba mieć tą wolność, ale, ale trzeba też pamiętać o tym, żeby, żeby ten fan przełożyć na usługi i na klientów, na, na produkty i na klientów, tak? Myślę, że ten aspekt jest dosyć istotny. Eee, mm?
Znaczy to tak tylko wtrącę, no tu jest jakby takie ewidentnie, rób to, co lubisz. Jakby odnajdź się, musisz się, każdy musi się odnaleźć w tym, co lubi robić. I ja wiem, że to jest takie banalne i wszyscy to powtarzają i o, tam gada takie głupoty. No tak, tylko że jak przyjdziesz już do tego momentu, kiedy jakby zrozumiesz moc tych słów, że robisz to, co lubisz w życiu, nie wiem, jesteś z, ty, z, z osobą, z którą chcesz być, w tym miejscu, w którym chcesz być, to nagle docenisz przekaz ten, który mówimy. I jakby to wtedy tworzysz inne produkty, inaczej podchodzisz do, do rzeczywistości, inaczej podchodzisz do produktów. Jakby to, to, to tak, tak puentując to, co ty powiedziałeś do tej pory, tak mi się wydaje, że można to tak, e, tak, tak określić.
Tak, ja myślę, że to tak, można iść dalej nawet, bo tak naprawdę za chwilę, jeżeli będziesz to robił z pasją i te pieniądze dadzą ci tą wolność finansową, to w pewnym momencie wchodzisz na taki poziom, myślę, że my już powolutku gdzieś go tam dosięgamy, taki troszeczkę master, nazwijmy to tak, że tak naprawdę nie boimy się, mamy taką pasję do tego, żeby nie odważyć się do rozpoczynania innych projektów. Po prostu mamy taką pasję zarządzania, pasję kreowania, pasję, pasję tworzenia czegoś z niczego, tak? Tak naprawdę nie mamy, wiesz, bo chodzi o, o, o to, że masz po prostu taki power, że ty się nie boisz, tak? Nie, nie, nie patrzysz na pieniądze. Pierwsze, pierwsza, pierwsze jest to, stwórzmy coś, zmieńmy system. Myślę, że, że tutaj też możemy zdradzić taką, taką, taką małą tajemnicę, że jednak chcemy rozwalić troszeczkę system, tak? Tro...
Bardzo delikatnie to mówisz, bo po, poza kamerami mówimy zupełnie niecenzuralnie słów.
Ale nie możemy, nie możemy, nie możemy pójść dalej, bo myślę, że nasi widzowie y, muszą poczekać na to, żebyśmy to wszystko jakby zebrali. Ale tak naprawdę motywacją do tego, żeby rozwalić system i tak naprawdę nie robimy tego dla kasy, tak naprawdę robimy to z pasji. Mamy odczucie, że te pieniądze tam gdzieś z tyłu są i one, one, one spokojnie się pojawią, ale robimy to po to, żeby roz, rozpieprzyć system.
No właśnie. Ale tak, tak, tak.
Proszę, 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 Mateusz, wy, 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 wypikaj.
Po prostu chcę system. A Mateusz to wypika.
Dokładnie. A później, a później tak naprawdę gdzieś te pieniądze się, gdzieś się pojawią. Chcemy pomóc przede wszystkim wielu osobom, stąd też ten projekt, który, który to miejsce, gdzie się znajdujemy, po to, żeby polepszyć ich byt, żeby oni zrozumieli, wiele osób, żeby zrozumiało, jak do, do pewnych rzeczy podejść. I, i tak naprawdę nie przesłania i jakby motywatorem nie jest to, że a, to zaróbmy, a potem jak te pieniądze będą, to tak naprawdę one pomogą. Nie, najpierw pomożemy, zrobimy coś, a potem przyjdzie kasa.
Tak, nawet tutaj można powiedzieć zdecydowanie inaczej, bo my nie, w ogóle nie zaczęliśmy od pieniędzy. Jakby to, co ty mówisz, jakby to, to jest jakby przykład. Na tym przykładzie jakby pokazujemy. Nie, to pomysł nie został zdefiniowany przez zaróbmy pieniądze, tylko pomysł został zdefiniowany przez Stwórzmy coś, co, co zmieni, co, do czego jesteśmy, mamy stuprocentowe przekonanie, co da wartość win-win zarówno nam, jak i drugiej stronie i będzie fajnym dla nas wyzwaniem, dla innych wartością samą w sobie, gdzie może też odmieniać życie i robić wiele innych rzeczy.
Coś tam?
I to jest ten przykład nasz. Ale jest też masa innych rzeczy, gdzie szewc, który na przykład, który robi buty czy naprawia buty, robi to z pasji. I oczywiście ludzie przychodzą, płacą mu, on żąda pięćdziesiąt złotych, ludzie mu płacą sto złotych. Bo oni widzą, ile on pasji w to wkłada i to jest jakby za to doświadczenie są w stanie zapłacić każde pieniądze, oczywiście w ramach zdrowego rozsądku, za jego pasję i za to, jak, jak dobrze to robi. I on się odnalazł we właściwym miejscu i on nie robi tego dla pieniędzy, no bo nie będzie prezesem Samsunga i nie będzie zarabiał tyle pieniędzy na przykład, tak? Bo to jest jakby no, niemożliwe, to nie jest taki biznes skalowalny, ale mu to wystarcza. On jest we właściwym miejscu, we właściwym czasie i zarabia odpowiednie pieniądze, te, które chce.
Tak, ja myślę, że to też, żebyśmy, żebyśmy byli dobrze zrozumieni chyba, tak, bo, bo to myślę też trzeba powiedzieć. To nie znaczy, że pieniądze, w naszym przypadku troszkę jest inaczej, bo mamy też pewne jakby źródła utrzymania i nie do końca patrzymy na to tak literalnie, że musi nam się jakby na początku złotówki zgadzać, ale generalnie na początku trzeba liczyć, trzeba na to patrzeć, ale nie, nie powinien być to motywator. Pieniądze powinny być narzędziem, żeby osiągnąć pewne minimum wolności finansowej. Jeżeli to oczywiście osiągniemy, to później już, już powinniśmy płynąć z jeszcze większą pasją, a tak jak mówisz, ta kasa w tle zawsze gdzieś tam dotrze, nie?
Tak, no lecz i pieniędzmi trzeba umieć zarządzać. I to jest jakby bezdyskusyjnie, bo to, to, że pieniądze nie są motywacją, to nie oznacza, że nie, wol, że nie liczymy pieniędzy.
Bo, bo zamkniemy biznes.
Trzeba liczyć pieniądze, trzeba umieć liczyć. To jest czysty biznes, jakby jasne, one są ważne, one są istotne, ale motywacje są inaczej, te priorytety są zupełnie inaczej poukładane. Ja myślę, że to jakby trochę y, chcemy się skupić zawsze na takim jednym fajnym temacie, jakby trochę go rozkminić i pójść dalej. A nie chcemy też zanudzać, więc e, zapraszamy już do następnego odcinka, który będzie o następnej, być może bardziej ludzkiej, albo przyziemnej, albo, albo, nie, albo normalnej, albo nienormalnej rzeczy związanej z przedsiębiorcami w ogóle.
Bardziej ludzkiej. Tak, no z rozpoczęciem biznesu, o tym, jak, jak to rozkminić, na co...
I czy w ogóle, i czy w ogóle zaczynać, bo to też jest ważne. No bo ty dalej nie zacząłeś.
Tak, czy... No, czekam, aż mnie namówisz.
No, zapraszam w sekcji komentarzy, piszcie, rozpocznij, rozpocznij.
Ale... A, to jak dostanę sto, to się zacznę zastanawiać.
Nie, to już rozpocznie działalność, tak?
Dokładnie. Życzymy wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.